Uuu, siedzi, ładniej walczy. Jest, słuchajcie, jest w końcu wędkarz z rybą.
Jest rybka.
O, o, o. Siedzi. Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, dzisiaj słuchajcie, lecimy wraz z Wojtkiem na wyprawę w lany poniedziałek. Wyprawa na odławianie sumików. Dokładnie tak, słuchajcie, no lecimy na odławianie sumików w końcu. Pierwszy raz w tym roku i mam nadzieję, że uda nam się trochę chociaż połowić. Lecimy wraz z Wojtkiem po jednej wędeczce feederowej. Oczywiście zanęty, przynęty, wszystko już przygotowane. Ale zanim pojedziemy na łowisko, chciałbym wam coś pokazać. Dostałem, słuchajcie, ostatnio taką fajną paczuchę od Pleciony i chciałbym wam pokazać jej zawartość. Wszystko pokazywałem, słuchajcie, na swoim Instagramie, dlatego od razu tutaj macie nazwę. Wbijajcie koniecznie na tego Instagrama, bo od niedawna jestem już znowu aktywny, tak jak kiedyś. Nie odpisałem jeszcze wszystkim, ale spokojnie wszystkim odpiszę. Tam wrzucam teraz wszystkie nowości, wszystko, wszystko co się u mnie dzieje, także myślę, że będę coraz bardziej tam aktywny, będę wrzucał posty, dlatego koniecznie obserwujcie i na dziesięć tysięcy robimy konkurs. Na dziesięć tysięcy obserwacji. Tutaj jak widzicie mamy masę przynęt, już wszystko rozpakowane, bo jak mówiłem na Instagramie rozpakowywałem. Widzicie masę, masę gum, może światło nie jest idealne, ale mamy ranek. No i patrzcie, mamy nawet mazaki do kolorowania gum, główki jigowe, różnego rodzaju woblerki, obrotóweczka nawet jest. Coś takiego, mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Główną tutaj atrakcją w tym pudełeczku dla mnie są oksy. Słuchajcie, zawsze chciałem okulary z polaryzacją, no i udało mi się dostać. Tak jak inni dostawali paczki od Pleciony, tak samo dostałem i ja. No i już wam pokazuję, jakie oksy dostałem. To są naprawdę, naprawdę sztos. Wyglądają one właśnie tak. To są okulary z polaryzacją, które dzisiaj na pewno na rybki sobie wezmę i będę je testował. Naprawdę, naprawdę coś świetnego. Zawsze chciałem mieć okulary z polaryzacją i myślę, że mogą mi się przydać. Skoro już wam pokazałem to, co chciałem wam pokazać, no to słuchajcie, ruszamy nad wodę. Ja pakuję sprzęt, robaczki już mam wykopane, także na spokojnie i lecimy po Wojtka. Dobra, słuchajcie, a więc jesteśmy wraz z Wojtkiem nad wodą już.
To ja.
I słuchajcie, szczerze mówiąc, staw wygląda nieźle, nieźle. Wygląda bardzo obiecująco, nie widać żadnych glonów na powierzchni ani nic. I słuchajcie, Wojtek wziął ze sobą dipera i będziemy, słuchajcie, sondować tutaj.
No pierwszy raz.
Pierwszy raz tutaj będziemy sondować, także jestem mega ciekawy, ale zanim będziemy sondować, to ja tutaj sobie porozkładam już sprzęt z Wojtkiem, rozrobimy zanętę i dopiero wtedy weźmiemy się za sondowanie. O, znalazłem jakiś prehistoryczny <laughs> zestaw.
Tutaj na ziemi?
No patrz, złoty hak, linka jakaś taka neonowa, ciężarki.
O.
Kurde, ktoś tu łowi. Dobra, więc słuchajcie, trzeba rozrobić zanętę. Dzisiaj ze sobą mam dwie zanęty Wędkarskie Rafish, płoć. Tak jest. Wybrałem sobie taką ciemniejszą. Oczywiście robaczki, kukurydza jest. I słuchajcie, booster, szprotka ryba. Typowy śmierdziuch pod sumiki karłowate. Myślę, że może się spisać. Poza tym one jedzą wszystko. Dosłownie. Rozrobię sobie trochę więcej tej zanęty, bo pewnie będę nęcił koszyczkiem. Słuchajcie, bardzo, bardzo, ale to bardzo pachnie takim kakao. Ciemna czekolada, coś takiego. Może to dobrze. Dobra. Wlewamy booster. Nie za dużo, ale trochę musi być. Ale śmierdzi. No nie no, teraz to już się połączyło z tym, ale zobacz, jak ten booster śmierdzi.
O kurde, jakby coś zgniło.
Piękna, przezroczysta woda. Glony co prawda są, ale woda jest bardzo, ale to bardzo przezroczysta. Ta zanęta sporo wody potrzebuje. Także jeszcze trochę dolejemy. O. No i pięknie. Teraz odstawię ją na chwilę, żeby sobie, słuchajcie, doszła, żeby namiękła, nabrała tej wody i myślę, że będzie spoko. Później sobie posądujemy. Teraz chcemy coś połowić, dlatego ja sobie podnęcę kilka razy miejscówkę koszykiem, a ty, Wojtek, od razu lecisz już?
No, ja to zarzucam.
Wojtek już od razu zarzuca. Koszyk taki większy mam trochę. Właśnie to jest koszyk do nęcenia. I słuchajcie, podnęcę kilka razy jedną miejscówkę. O nie. Żeby przywołać te sumiki do porządku. Wojtek robi rzut po rybę, słuchajcie. Zestaw gotowy. Pięknie. Właśnie mniej więcej tam będę nęcił nam, żeby te ryby przyszły. Tak zwany kaczydół, moja ulubiona miejscówka tutaj. Ja będę rzucał właśnie tam, gdzie teraz sobie podnęciłem i nie będę dużo nęcił. Tylko te dwa koszyczki na początku, bo i tak będę zarzucał z tym większym koszyczkiem do nęcenia, więc myślę, że powinno być ok. Troszkę glonów, jak widzicie, jest. Nie jest to dobry znak, ale ważne, że nie ma ich zbyt wiele. Wojtek, na co? Na robaczki zarzuciłeś?
Tak.
Bardzo dobrze, ja też, słuchajcie, lecę z robaczkami. Świeżo wykopane. Nieźle, nieźle, słuchajcie. Zobaczymy, czy uda nam się, Wojtek, coś dzisiaj złowić. Mam nadzieję.
Słuchajcie, co się stało? Chciałem przerzucić, zobaczyć, czy w ogóle mam w zielach, czy co się dzieje, a tu już pierwsza ryba. Mamy pierwszego sumika, słuchajcie. Jest dobrze. Pierwsza ryba na koncie. Mały, bo mały, ale słuchajcie, jest pierwsza ryba. Glony też. No cóż, takie życie w naszej branży. O, taki mini sumik. Dobra, słuchajcie, pan sumik sobie pływa teraz w wiaderku, a my musieliśmy wysypać zanętę, bo no nie mamy drugiego, zapomnieliśmy. Ale ważne, że ma gdzie pływać. Kolejne branie. Bardzo delikatne te brania są jak na razie. Bardzo, bardzo delikatne. Chyba siedzi. Sumik siedzi. Yeah. Mamy to, kolejna ryba. Również nieduża. Pokaż mi, chłopie, gdzie ty to połknąłeś. Ach, ukuł mnie jeszcze, ale głęboko. Odhaczacz będzie potrzebny. Dobra. Operacja. Pokaż mi, gdzie ty masz ten hak. Dużo ziela ma w pysku. Ale widzę już haczyk, żebym nie zepsuł sobie przyponu. Będzie słabo. O, dobra, odhaczony. Nieduży, wo, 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 wo. Trafia do wiaderka. I lecimy dalej. Cały czas ten sam robak na haku. O nie, coś się bawi. Siedzi chyba. Ty, albo coś ładnego, albo zaczep.
Coś widzę, sumika.
Idzie, zaczep z sumikiem chyba.
Kurde, ty już trzeciego ciągasz, a ja jeszcze żadnego. Jak tak można?
Ło, ten troszkę większy. No cóż, co ja poradzę? Nic nie poradzę, ale mamy kolejnego sumika. Ten już większy. Kurde, również troszkę połknął głęboko. Chyba głębiej niż poprzednie. Nie będzie łatwo go odhaczyć. To jest pewne. Sumik odhaczony. Leci do wiadra. I już trzy są. A u Wojtka branie.
Jest rybka.
Jest, słuchajcie, jest w końcu wędkarz z rybą.
Większy od twoich.
Sumik. W końcu.
Jest. Jest to, co po co przyjechaliśmy. Tylko że chyba połknął daleko.
<laughs> Jest znowu Wojtek z rybą, słuchajcie. Jest i ona. Sumik.
Proszę, mam nadzieję, że daleko nie połknął. Bo w łowieniu sumików jest ważne, żeby jak najszybciej je zacinać, żeby one ci nie, nie połknęły. A ja właśnie teraz nie zaciąłem, bo nie brał. Ale dobra, jest chyba blisko hak.
O! Siedzi. Ale ładnie walczy. No, to już może być ładniejszy. Ładniejszy sumik. Na pewno jest to sumik, ale czy ładniejszy? Zaraz zobaczymy. Na pewno bardziej waleczny. Nie, nie jest <laughs> większy niestety. Ale waleczny jest. Mamy, słuchajcie, problem, bo haczyka nie widać. O, jest odhaczony. Dobra, cyk do wiadereczka. Kolejny I łowimy dalej. No przydałoby się w końcu tego robaka wymienić już, szczerze mówiąc. Chyba było dosłownie branie z dwadzieścia trzydzieści sekund po zarzucie. A jak Wojtek po- powiada, trzeba szybko zacinać.
To już ci radzę ciąć.
No jeszcze chwilkę poczekam i będę ciął, bo jak połknie, tak jak ten poprzedni, to będzie ciężko. Dobra, tniemy to, zobaczymy, czy coś siedzi. O kurde, jakieś zielsko ogromne mam chyba. Ty, i ryba idzie. Było w ogromnym zielu, ale jest ryba. No i nawet można zobaczyć po koszyku, że było w potężnym zielu. Wszędzie, gdzie się dało, ziele zostało, a ryba najmniejsza z dzisiaj. <laughs> Ale przynajmniej nie połknęła głęboko, także jest dobrze. Cyk, szybko odhaczony.
Gdzie są robaki?
Do wiadereczka, robaczki masz tutaj. I lecimy dalej. Pa, pa, pa. O, idzie! Jest! Mamy kolejną rybę. Nie!
Puściła.
To jest ziele! Ja myślałem, że to ryba. Ajajaj. Dobra, słuchajcie, mam kolejną rybę. Niestety GoPro mnie zawiodło i nie, nie chciało mi się odpalić. Musiałem ręcznie wszystko zrobić. Ale jest kolejny sumik. Nieduży, ale połknął strasznie głęboko. Niedobrze. O, odhaczony. Cyk do wiadra. Łowimy dalej. O.
Yy, siedzi.
Siedzi?
No.
Dobrze. Jest i ryba u Wojtka. Również sumik. Ja, mamy to. Ty, chyba branie masz. Chyba bra- branie chyba miałeś.
Ja? Siedzi, siedzi.
Siedzi, no. Tak myślałem. Jest, kolejna ryba.
Proszę, żeby daleko nie połknął.
Ole, ładny. Ten już większy.
Kurde. Gdzie ty masz ten hak?
<laughs>
Ale branie, ja cię.
U Wojtka było, było masakryczne branie, ale jest w końcu ryba. Mamy to.
Ładny całkiem.
Fajny, fajny, no.
I nie połknął daleko.
Nieźle. Słuchajcie, nie wiem, czy wy to widzicie, ale tam pływa sobie normalnie sumik.
Chory i chudy bardzo.
No.
Jakby zaatakowany może przez coś.
No od góry ma jakieś rany, może przez szczupaka czy coś, nie wiem.
No.
Ewentualnie inny sumik go może chciał zjeść. Jakiś sum gigant. Ole br... Oj, oj, oj. Co tam się wydarzyło?
Piękne branie.
No ładnie puknęło coś. No cóż, trzeba zaciąć, bo jak będzie ryba. A jest chyba ryba. Albo faktycznie tak, jest.
Jest. Może daleko połknął.
Może być. Chodź tu, bydlaku.
Zobaczymy, gdzie ona połknęła. Agresywna bardzo. I ja nie mogę. O, odhaczony. Cyk do wody. Lecimy dalej. No słuchajcie, troszkę już tego jest. O, tak może lepiej będziecie widzieli. Troszkę ich jest. Jeszcze tam Wojtek się męczy z jednym. Słuchajcie, mamy tutaj Wojtka wędkę i tą wędkę rozkładam. Nią będziemy rzucać deeperem, bo to jest morska wędka. Wytrzymała. Nie wiem, jaka to jest Wojtek żyłka, ale
Jakaś na pewno kilkuletnia.
kilkuletnia, ale gruba jak nie wiem. Za ile mogę zarzucać, szefie?
Muszę najpierw połączyć tutaj przez Wi-Fi. Tylko ostrożnie przed nas.
Kurde, ale on jest ciężki. Ogólnie ta wędka jest jakaś taka dziwna, mam nadzieję, że nic nie zepsuje.
Dobra. Zaczekaj, zaraz się powinien pojawić tutaj nowy skan. Nic nie widzę na to.
Dobra.
Coś skanuje, ale o, jest nowy, widzisz?
Są ryby.
Są to żółte to są chyba ryby, a to zielone to są zielska.
Możliwe. Ja to będę powoli... A, ja nawet tego nie zwijam, to fala zwija.
A, to zwijaj to.
Kurde, ale to śmiesznie wygląda.
Ale to ładne dno jest, z tego co widzę.
No nie ma jakiegoś takiego, nie wiem, zielska ogromnego. Coś tam poprzyklejane do dna jest. Ryby w tonie jak na razie nie widać. Pewnie spłoszyłem je <laughs> deeperem. Ale coś tam się dzieje. O, widać przy, tutaj, przy toni teraz ryby jakieś.
No. O, tutaj widzisz, pojawiają się.
O, jakaś mławica? Nieźle.
Coś tam.
O, patrz teraz, co się dzieje, stary.
Tutaj. Co to się, co tam jest?
To, to są chyba... Ty, ryby to są, widzisz? Patrz.
A no? To ryby do tego podchodzą.
I zielska.
O. No.
Teraz tutaj pode mną gdzieś ziele powinno być potężne. Nie widać na razie.
No, ale jakichś wielkich, takich wielkich ryb no nie widać. To może jeszcze możemy sobie tam pójść.
Czekaj, ja chcę w tamtą zatoczkę rzucić.
To dawaj.
Dobra. I pięknie.
Wszystkie ryby wypuszczone. Dobra, zaraz, o, jest, już pojawia się nowy skan. Widać żółte.
O kurde.
Tam dużo chyba jest.
Nie wiem, czy to żółte to są na pewno ryby, ale tak mi się wydaje.
No, jakieś małe mogą być.
O, widać w toni już tam.
No. I głębokość w ogóle dwa metry.
Dwa metry.
No na pewno z tych żółtych coś to musi być ryby. Ale takich typowych, takich łuków to nie widzę.
Tutaj jakieś mgławice.
Ciekawe, czy tego kija wykryje. <laughs>
Ty, no w sumie powinno wykryć.
Ale no coś tu, coś tu się dzieje.
Płynie ci ten deeper, nie wiem, jakaś ryba tam bierze na to? Tak do boku leci.
Nie, to fale jakoś tak dziwnie.
No, ale to wygląda jakby brało.
Ale śmieszna sprawa ten deeper.
O, tu jest, przy brzegu jest jakoś więcej tych ryb. ryb.
Ej, no tutaj chyba tak, chyba, chyba to powinny być ryby. Znawcą deepera nie jestem, pierwszy raz korzystam. Ale tutaj już, tutaj już podnosi się poziom.
Ja drugi.
Jest metr dwadzieścia. No, idziemy teraz gdzieś dalej.
Matko zielsko. Dobra. To tam, spróbujcie. Może jakieś szczupaczki jakbyśmy zobaczyli.
O no, to by było mega.
Hmm?
Nie wiem, czy pamiętasz, ale za starych lat to tutaj karasie były.
A to nie wiem, ja pamiętam, że tutaj okonie z tego miejsca. Dobra.
Dobra.
Zaraz się powinno...
O kurde.
O, już coś pojawi. Jakieś zielsko tam.
Trzy metry. Ale ziela tyle.
Dwa.
I spada.
Coś tam przy dnie jest, do, do dna jest chyba przyklejone. Ale tam to jeszcze płytko chyba jest. Niecałe, niecałe dwa metry. To wszędzie tutaj jest mniej więcej taka sama głębokość chyba.
No tak.
No przy dnie jakieś tam zielsko chyba jest. Tu ryb nie ma.
Tutaj jest pustka.
Jakaś maluteńka żółta kropeczka była.
Może jakiś malutki ten, malutka wzdręga sobie przypłynęła albo sumik. Tutaj to takie miejsce typowo szczupakowe.
No.
Ale wiatr jest w moją stronę, także nie fajnie.
Ale mam nadzieję, że on się nie psuje od takich rzutów.
Dobra.
Dobra, o, już coś tam nowego pojawia. O, tu coś jest, pa.
No, tutaj coś się dzieje już.
Ale to płytko na razie. Jeden metr. Coś tam, coś tam widać. Ja bym musiał zobaczyć jakiegoś kurde karpia na przykład.
Jo.
Żeby widać było taki duży kawał ryby.
Albo szczupaka, długi.
O, tu będzie chyba głęboko. Już dwa metry.
Tak, dwa metry jest już. Może będzie głębiej. Jak na razie to maksymalnie to widzę, że dwa metry chyba są.
No, no. Ty, to ryb nie ma. Co jest grane?
Pustka. Totalna pustka.
O, tu się, co tu się dzieje? Patrz, to jest taki, jakieś wzniesienie i tam przy tym jakby ryby siedzą.
No tutaj te pewnie krzaki się zaczynają, trzciny i tak dalej. Pod wodą.
Te ryby to wygląda jakby zielsko, tylko żółte. To zaznaczałem, więc nie. A może to zielone to są kurde ryby. Ale nie, no raczej nie.
Nie. No i jesteśmy już przy tym.
No.
Możemy jeszcze spróbować rzucić na wprost, bo tam też te krzaki były kiedyś.
Może po prostu wszystkie ryby uciekają od siebie, jak się nie rusza.
O kurde, pod sam brzeg. No jak na razie zero dziewięć. Nawet metra nie ma.
Brak sygnału G P S. A to nie wiem, to chyba o to chodzi. No tam są jakieś żółte kropki, ale bez szału.
Wyszukiwanie sygnału G P S. Może nie będę ściągał.
Ale to chyba od nas, od nas.
A od nas.
A, no bo to jest takie zadupie.
<laughs> Widzisz coś, szefie, tam?
Tam jakieś mikroskopijne żółte kropki.
Kurde, lipa.
Ja myślałem, że tam jakieś te... O, tutaj.
Ej, co jakbyśmy na Leśnikowej Dolinie <laughs> użyli Deepera?
No musimy spróbować.
Przecież by nam ten, aplikację wywaliło. <laughs> No, no jakieś poszczególne, słuchajcie, kropeczki są, ale nic szczególnego.
No. Albo jakiś duży, albo jakieś zielsko idzie.
O, idzie zielsko i to jakie?
Kurde, puścił.
Eee, no nie, jeszcze poplątałeś mi. Wojtek z kolejną rybą. No kurde, Wojtek, rozkręciłeś się.
No.
<laughs> Jest kolejna.
Ale ten to mały. Połknął znowu daleko.
Masakra. O, o, o!
Karp?
Siedzi sumik. Kolejny. Ach. Pogoda się strasznie zmieniła. Słońce zaszło, zimno jest masakrycznie. Troszkę połknął, ale odhaczony. Siup. No nie gadaj. Siedzi. No nie. Słuchajcie, długo była wędka w wodzie. Tylko na początku było lekkie branie. Mam nadzieję, że daleko nie zapiął. Na szczęście nie. Za samą wargę. Uff. Ale robaka całego zjadł.
Ty, ja też mam rybę, no nie gadajcie.
No co ty gadasz?
Też branie miałem, co one tak słabo biorą dzisiaj?
No nie.
Ja już pewnie nie, nie miałem farta i w żołądku ma.
I jak sytuacja wygląda?
No w żołądku ma chyba.
<laughs> No nie, najgorzej. Mam branie. Delikatne. Bardzo. Ale jest. Siedzi. Jest sumik kolejny. Żadnej wzdręgi, żadnej płotki. Ała. Ten jest strasznie wredny. Dobra. Jeszcze z <laughs> pyska mu wystaje robak. Ale dobra, leci.
Ryba, ale ryba. To jest sumik w ogóle?
Ty, to wzdręga, jaka ładna.
Wzdręga. O kurde.
Ło, chłopie, jaka ładna.
O jo.
Pokaż to.
Ale wzdręga.
Piękna. Ale bydle.
Ja cię od razu wzięła chyba z opadu w ogóle. No, wreszcie jakaś inna ryba.
Dobra, opuszczamy wzdręgę.
Fajna wzdręga.
Ładna. Płyń, rośnij. Nie no, Wojtek się naprawdę odpalił.
Ale nic nie brało, a tu sumik. Aj.
Kolejna ryba. Nieźle, Wojtek, kurde.
No coś nagle umiem łowić.
Czy coś idzie? Idzie! Jest w końcu i ryba u mnie. Łop. Co my tu mamy? Słuchajcie, sumik malutki. Pięknie za wąsa. <laughs> Za wąsika złapany. Chyba najmniejszy dzisiaj.
No.
Siedzi. Siedzi u Wojtka ryba, jest.
Ten nie powinien daleko połknąć. No, widać.
No, robaczki nawet widać. Fajny, fajny. Nieduży. A zobaczymy, czy u mnie coś siedzi. No, branie było od razu po zarzucie. Chyba siedzi, słuchajcie. Chyba tak, siedzi. Dublet.
No, niezły chociaż.
Ale ja to coraz mniejsze łowię. <laughs> Zamiast się piąć w górę, to ja spadam tu. Wo, wo, wo. Siedzi. Ładniej walczy. Ale jest to sumik w zielskach, <laughs> jak zwykle. I też taki mikrus, no kurczę blaszka. Ale jest. Jest kolejna ryba Wojtka. No i to już będzie prawdopodobnie ostatnia ryba dzisiejszego dnia. No ale sporo, sporo tych ryb było.
Mhm, sporo.
Jak widzicie, trochę ich tu mamy. Mam nadzieję, że widzicie. I kończymy dzisiejsze łowienie. Jak ci się, Wojtek, podobało?
No, dużo, ale szybko, szybko zeszło bardzo.
No, bardzo szybko. Dużo. Ogólnie brań nie było dużo, ale nie wiem, jakimś cudem one się zahaczały i je ściągaliśmy, jak chcieliśmy przerzucać zestawy za każdym razem praktycznie. Dobra, słuchajcie, a więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, a ja już się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.